Witam, witam. O. O. No, dzisiaj obudziłem się po piątej, bo ja ostatnio to chodzę spać typu dziewiąta, dziesiąta i dlatego budzę się o drugiej, o trzeciej, o piątej, bo u mnie to sen snu jest potrzeba niewiele. Po piątej więc byłem przed, przed wschodem, wziąłem sobie właśnie, odsłoniłem to okno, bo tak było dość ciemno i zacząłem sobie robić moje praktyki, które polegają na tym, że najpierw patrzę się na tą ciemną poprzeczkę, a później po jakimś tam czasie z tych dwóch y, okienek robię trzecie po środku, robiąc takiego niby takiego, taki rozjazd, jakby na palec patrzeć. Jak palec wyciągniesz do przodu, o, w takiej odległości będę się patrzeć na palec, no to powstaje trzecie okno pomiędzy. No i później patrzę się po prostu w to trzecie okno, bez żadnego tam jakiegoś wymyślania czegokolwiek, co ma się, co ma się tam wydarzyć, bez żadnego napięcia, bez niczego. I robiłem, robiłem te praktyki, aż po prostu zasnąłem i obudziłem się teraz po ósmej. Także nie wiem, z godzinkę robiłem pewnie te praktyki i zasnąłem z powrotem. Uff. No tutaj po dziewiątej, około dziewiątej, tak dziesięć, przelatuje taki klucz flamingów w ogóle różowych. Proszę. Tam burza na morzu. Nawet grzmi. Amazona, odkryj wyjątkowe dary dżungli. Link znajdziesz w opisie. Już od kilku dni się szykuje na jakieś takie deszczoburze. Dziś już popadało, grzmiało. I teraz taka cisza, typowa cisza przed burzą. Widzę, że jest odpływ. No zobaczymy, zobaczymy. No. Tutaj to już wiem, że będzie przeciekać, bo tu są dziury w dachu i spływa po ścianie, więc później jak spływa po ścianie, to idzie tu pod drzwiach. I tu Massimo widzę jakieś pineski przypinał, to będzie trzeba folię po prostu przypiąć, która jakoś idzie na dół. Tylko że jeszcze okazuje się, że tam gdzieś pod spodem też woda przecieka. No zobaczymy. Zobaczymy.
No, ci sono Ci sono, non c'è come in Colombia che ci sono il tipo con il sacchetto di ostriche, il sacchetto di gamberoni.
Ale to i tak nie widać subtelności kolorów, jakie są. Piękny, cudny zachód słońca się zrobił, tylko no nie można być na plaży, żeby go podziwiać, czy na balkonie jest taka ilość komarów, że to kompletnie jest nie do przeżycia. Burza, burza w tropikach. Ostro leje. No, grubo, grubo. No znowu wielkie kałuże. Ogromne kałuże. Ta jest jeszcze chyba większa ulewa niż była wtedy. Z piękniejszych zachodów słońca, tutaj z tyłu. Taka cudna tęcza. Tam niesamowita zieleń się wybija. Wschód słońca. Na wyspie pełnej komarów. O. Tu jak to wygląda? Dzisiaj spokojnie. No, wygląda, jakby nie miało już padać w sumie. No. Jaka jest sytuacja na wyspie? Bo mnie się niektóre osoby pytają i o Meksyk, i o wyspę. O, jaka jest sytuacja na wyspie? Uznałem, że pójdę pobiegać po wschodzie, wykąpię się w morzu i później dopiero <laughs> powiem, bo po prostu wtedy jest lepiej. Yy, sytuacja na wyspie jest taka, że większość Meksykanów jest kompletnie posrana.
Każdy nowy dokument, który mówi dokładnie to samo, bo przedłuża o kolejne piętnaście dni, powoduje jeszcze większy stres u Meksykanów, ponieważ oni wtedy biorą e, chyba pod uwagę to, że aha, czyli, e, czyli jest duży problem jednak, czyli nasze życie jest zagrożone, bo dla nich to jest po prostu e, wirus, śmierć. Tak. Jeśli przyjdzie wirus na wyspę, to dla nich po prostu wyginą Holboszeńczycy. Oni tak na to patrzą. Ludzie co dwa miesiące siedzą w domu, pomimo że nie, nie, nie trzeba, jakby tu nikt na ulicach nie, nie kontroluje, gdzie się i po co się idzie, więc można iść gdzie się chce, niby jest, że tylko musi być usprawiedliwione, no ale to wystarczy pójść po, nie wiem, iść po Nutellę, już jest usprawiedliwienie, nikt się o to nie pyta. Kąpać się nie wolno. Na plaży niby nie wolno być, ale jak ludzie o wschodzie, zachodzie sobie tam chodzą, czy w dzień, to nigdy policja nic już im nie, nie mówi od jakichś tam tygodnia, dziesięciu dni, może dłużej. Także sytuacja na wyspie jest taka, że jest jeszcze mniej ludzi widzialnych. Nieraz wychodzą jacyś nowi, którzy typu nigdy nie widzieli mnie i się patrzą na mnie. I ja sczytuję, oni są przekonani, aha, zaczęli wpuszczać turystów. No bo ja dla nich jestem po prostu idealnym, kompletnie wypisz, wymaluj gringo. Gringo, czyli turysta ze Stanów Zjednoczonych. Wysoki, blond, jakby no wszystko, wszystko. Ja jestem, ja jestem turystą z Ameryki, nawet z niektórymi sklepikarzami. Ja do nich mówię po hiszpańsku. Nie jestem u nich tydzień, oni już zapominają, oni do mnie tam swoim pół, pół meksykańsko-angielskim chcą mówić na przykład, nie? Że, także ja w ich systemie jestem kompletnie, absolutnie jestem obcokrajowcem, który, który oczywiście, wiadomo, może im przynieść śmierć poprzez wirusa, nie? Także sytuacja na wyspie jest jednym słowem chujowa, nudna, deprymująca w pewien sposób, bo y, jeszcze doszły te komary ostatnio od jakiegoś tygodnia i to jest masakra. Z komarami jest taka masakra, że jak wcześniej były meszki, okej, ja do meszek jestem przyzwyczajony, ale to, co się dzieje z komarami, to jest masakra po prostu. Dlatego jak byłem w dwa tysiące trzynastym roku, to ja byłem pewien, że ta wyspa nigdy nie stanie się wielce turystyczna ze względu na meszki. Ze względu na meszki. Ja nie wiedziałem, że mogą być takie plagi komarów, jakie są teraz. To jest po prostu niewyobrażalne. To ostatnio śmieci wynosiłem. <laughs> Na koniec posesji trzeba taką furteczkę otworzyć, żeby tam szopy pracze nie wyjęły tego jedzenia, tego, tych śmieci. I musiałem tam, otwierając tą furteczkę, stać, a nie ruszać się przez, nie wiem, dwie sekundy. Popatrzyłem na moje łydki i miałem jakieś tam na przykład trzydzieści, czterdzieści komarów już siedzących i już chcących. To nie są takie spokojne komary, to są bardzo agresywne komary, które po prostu lecą, siadają gdzie się da usiąść i od razu, od razu wysysają. Ja i tak nie mam żadnych reakcji alergicznych po tym, czyli ja czuję komara, jak mnie kąsi lub jak skończy mnie kąsić i później jak przemyję to wodą, to u mnie już jest koniec. Nie ma bąbli, nie ma drapania, swędzenia i tak dalej. Pierwszego niby ma się coś zmienić czerwca, znaczy od pierwszego mają zacząć wprowadzać semafory w całym Meksyku. Yy, czyli czerwony, żółty, zielony. Ja bym dawał dziewięćdziesiąt pięć procent, że będzie wprowadzony czerwony na następne dwa tygodnie albo z dziesięć dni. Yy, no i tyle. Niby w różnych miejscach w Meksyku jest różnie, że pff, gdzieś na plaży można się kąpać, można, gdzieś są lokale pootwierane, ale w ogóle nie wiadomo, gdzie są te informacje. Ludzie na wyspie też yy, mają już problemy, są zmęczeni sytuacją. Ci, którzy wychodzą i ci, którzy nie wychodzą, też są zmęczeni ze względów finansowych niektórzy. Po prostu już się pojawiają ogłoszenia, sprzedam zepsutą lodówkę, jakby ludzie wygrzebują cokolwiek znaleźli, że mają i im nie jest potrzebne, żeby sprzedać. Yy, mam dwadzieścia trzy dolary, kto mi je kupi. Jakby ogłoszenia na grupie są coraz dziwniejsze. I, i też niektórzy Argentyńczycy opuszczają wyspę, ci, którzy pracowali tu w obsłudze sklepu, w restauracji czy coś, yy, wyjeżdżają, ponieważ jest tu dla nich za drogo, a nie mają żadnego dochodu, więc jadą gdzieś do Meksyku, gdzie wiedzą, że mogą dojechać i tam są na przykład inni ich znajomi, mają duży dom i oni u nich będą za darmo, albo jest to miejsce, gdzie na przykład restauracje są otwarte, czy coś takiego i oni myślą, a może wiedzą, że będą mogli tam dorobić. Także sytuacja jest, jest, jest słaba, jest męcząca. Ja już też jestem zmęczony, nie potrafię znaleźć takiego swojego rytmu. Tu zacząłem biegać coś po plaży, ruszać się, bo brakuje mi też jakiegoś takiego różnorodności fizycznej, bo gdy ciało jest zastałe takie, no to głowa też źle funkcjonuje. No i to tyle. Śliczny jest ten obrazek po prostu.